Witam ze Sportliś Areny, gdzie za chwilę rozpoczną się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Czekamy teraz na drużynę pierwszej C, która jest przebogata w gwiazdy europejskich piłkarzy. Zobaczymy dzisiaj tutaj Aleksandra Lewandowskiego, byłego napastnika Chelsea Londyn. Zobaczymy Adama Marka, wychowanka Manchesteru United. Zobaczymy również... O, już są! Dzień dobry, jak samopoczucie? Przepraszam, jak samopoczucie?
Bardzo dobrze, wiatr w plecy.
Panie trenerze, jaka na dzisiaj taktyka jest?
Nie mamy tak.
Jakiego czarnego konia przygotował pan na dzisiejszy mecz?
Gramy dla przyjemności, nie mamy żadnych czarnych koni.
Czy chce pan przez to powiedzieć, że przegramy?
Nic takiego nie powiedziałem.
Dobrze, dziękuję i życzę powodzenia. Dzień dobry, rozmawiam teraz z trenerem drużyny pierwszej C, panem Wiktorem Mijalskim. Co chce pan powiedzieć swoim zawodnikom przed meczem?
Chcę ich zagrzać do walki, żeby nie poddawali się, mimo iż nasz przeciwnik jest dużo, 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 dużo silniejszy od nas.
Kiedy przyjechaliście do Sportliś Areny, wzbudziliście szok wśród publiczności. Jak pan myśli, dlaczego?
Nikt się nie spodziewał, że tak na poważnie podejdziemy do tego spotkania.
Trener Wiktor Mijalski przygotowuje taktykę ze swoimi zawodnikami. Podejdźmy bliżej, może coś usłyszymy.
Nas satysfakcjonuje.
Jak samopoczucie przed meczem? Co wam powiedział trener?
Trener udzielił nam kilka bardzo dobrych wskazówek, abyśmy cofali się do przodu i grali po prostu swoje.
Teraz porozmawiamy z kapitanem drużyny, panem Adamem Rysiem. Panie Adamie, jak samopoczucie? Dobrze!
Na jakiej pozycji pan dzisiaj będzie grał?
Napastnik! Chyba!
Jak pan myśli, wygracie dzisiejszy mecz?
Trudno powiedzieć! Spodenki mi spadają.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Mecz się zaczyna.
Jest! Pierwszy gol! Aleksander Lewandowski został brutalnie sfaulowany, kiedy wychodził na pozycję sam na sam. Sędzia nie panuje nad sytuacją.
Z kamerą, proszę iść z tą kamerą. Tak!
Boją się jak nic.
Próbują grać na szybkość, przecież tu się nie da grać na szybkość, to jest przecież...
Padła bramka dla drużyny przeciwnej. Myślę, że to już koniec.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday.
Mamy wiadomość z ostatniej chwili. Do kadry klasy pierwszej C został powołany nowy zawodnik. Przejdźmy bliżej.
Jestem pewny, że z tym zawodnikiem w składzie wygramy każdy mecz.
To jest drewno. Brawa, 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 proszę Państwa. Oto Piotr 9-5 powołany do kadry klasy pierwszej C. Może teraz porozmawiamy z samym zawodnikiem. Jak pan się czuje?
No, jestem zadowolony z wyboru trenera. No myślę, że w najbliższym czasie znajdę miejsce w pierwszej jedenastce.
A na razie w której pan jest jedenastce?
Ciężko powiedzieć. Trener będzie rotował składem. Zobaczymy, jak będę się spisywał na treningach.
Czy chce pan powiedzieć, że trener faworyzuje Adama, Jerzego i Marka?
Nie, nie chcę o tym rozmawiać.
Pewnie dostałem dzisiaj bura w szatni od trenera Mijalskiego. Wiesz za co?
Nie wiem.
W momencie, kiedy padała bramka dla drużyny przeciwnej, miałeś problemy ze spodenkami. Trener wtedy strasznie krzyczał. Co mecz ma problemy ze spodenkami.
Nie to, co ja mam problem ze spodenkami, tylko to, co my mamy problem ze spodenkami. W ogóle co mecz kompletnie, konkretnie pękają sznurki, muszę podtrzymać jedną ręką spodenki, a drugą grać. To w ogóle jest bez sensu.
Tell you she in love with him, so we ain't saying nothing. You could probably tell she bluffing, 'cause she kissed you with the mouth. She gave me head with my
Staraliśmy się,
No ale po prostu przeciwnik był lepszy, aktywniejszy. No i po pierwsze strzeliliśmy mniej bramek od nich, dlatego przegraliśmy.
Ale dlaczego przegraliście aż tak dużym wynikiem?
Nie wiem. Nie wiem, no wiatr grał w plecy. W ogóle kombinezon nasz bramkarz miał odpięty cały mecz, może dlatego.
Ja tego nie śpiewam, Czy to prawda, że wasz bramkarz choruje na astmę?
Tak.
Aha, dobrze, dziękuję. Ale śpiewaj coś.
Ja mówię. Dziękuję.
Co pan pije?
Co ja piję?
Proszę państwa, to nieprawdopodobne. Wypił całego kubusia naraz. Niestety drużyna pierwszej C przegrała. Ze Sportliś Halle dla Cookies TV Bartosz Wiśniewski, Konin.
Co byś zrobił, gdybyś był bogaty?
Gdybym był bogaty, to kupiłbym sobie taką szkołę i bym miał same szóstki. I nie robiliby mi kartkówek.